Jeśli jedziecie do Wiednia i interesujecie się sztuką, to na pewno spodziewacie się zobaczyć tam co najmniej kilka ciekawych miejsc, rzeczy, obiektów. Oczywistym wyborem będą muzea. Jednak czy będą one wyborem najlepszym? Moim zdaniem niekoniecznie. Dlatego w dzisiejszym filmie postaram się większą uwagę zwrócić na wiedeńską sztukę funkcjonującą w sposób naturalny w mieście. Oficjalne instytucje kultury piłują zęby sztuce. Chociaż przyznaję, będąc w Wiedniu nie unikałam muzeów w pełni. Odwiedziłam Muzeum Sztuki Nowoczesnej mumok. Było ciekawie, ale podczas oglądania wystaw kilka razy miałam poczucie, że brakuje mi teoretycznej znajomości kontekstu powstania danych prac do tego, by móc je w sensowny sposób zinterpretować. Na przykład kolaże Elizabeth Wild robiły na mnie wrażenie dziecięcych wycinanek. Mimo starań nie umiałam dostrzec w nich większej artystycznej wartości. Jednak podejrzewam, że gdybym wiedziała coś więcej na temat tej artystki, środowiska, z jakiego się wywodzi, jej źródeł inspiracji, to byłabym w stanie w większym stopniu zrozumieć przekaz niesiony przez jej twórczość. Ogólnie jednak Muzeum mumok uznaję za dobry wybór. Jeśli będziecie w Wiedniu i stwierdzicie, że tak jak ja chcecie odwiedzić tylko jedno muzeum, to jak najbardziej może być to mumok. Natomiast sztuka na ulicach Wiednia to przede wszystkim imponująca klasycystyczna, romańska, barokowa, secesyjna architektura. Oczywiście jest tak pod warunkiem, że uznajecie architekturę za rodzaj sztuki. Moim zdaniem jak najbardziej architektura czasem sztuką bywa. W Wiedniu jest nią na pewno. Ogólnie zobaczyć tu można dużo starych monumentalnych budynków. Charakterystyczne są jasne elewacje i spora ilość zdobień.
Czasem na ścianach budynków można zobaczyć ciekawe prace malarskie. Mi udało się trafić na kilka murali. Nie ukrywam, że specjalnie starałam się je wyszukać, bo chociaż w Wiedniu jest ich całkiem sporo, to miasto jest na tyle duże, że raczej nie ma co liczyć na to, że przypadkiem trafi się na street artowe prace. Pierwszy odnaleziony przeze mnie mural to praca, której autorem jest austriacki artysta o pseudonimie Boicut. Nie mam pojęcia, jak to się prawidłowo wymawia. Jak możecie zobaczyć, mural powstał w dwa tysiące siedemnastym roku. Nie znalazłam oficjalnych informacji na temat tego, jaki jest tytuł pracy. Nie wiem też, co artysta miał na myśli, dlatego pozostawiam Wam pełną możliwość własnej interpretacji. Kolejny mural, tym razem mniej kolorowy, estetyka kojarzy mi się ze stylistyką etno. Nie wiem, kto jest autorem. Natomiast na ten mural natrafiłam przypadkiem. Pani z kwiatkiem, po stroju mogę założyć, że muzułmanka. Jednak tym, co najbardziej mogę Wam polecić do zobaczenia w Wiedniu, są wystawy sklepowe. Są przeróżne. Niektóre z nich przynależą do zwykłych sklepików z ubraniami, starociami, zabawkami. Inne są elementem niewielkich prywatnych galerii sztuki. Często miałam poczucie, że rzeczy, na które patrzę, znajdują się gdzieś na granicy turystycznego kiczu, a artystycznej ekstrawagancji. Niektóre miejsca mnie zachwyciły, inne trochę zszokowały. Z jednej strony żałowałam, że do większości tych małych sklepików i galeryjek nie udało mi się wejść, bo trafiłam na nie w niedzielę, kiedy, jak wiadomo, były zamknięte. Z drugiej jednak strony być może gdybym weszła do wnętrz tych przedziwnych obiektów handlu, straciłyby one dla mnie swój urok. W każdym razie to właśnie witryny wiedeńskich sklepików najbardziej mnie zaintrygowały. I to właśnie dla nich mam ochotę odwiedzić to miasto po raz kolejny. Was też oczywiście do tego zachęcam. Zwłaszcza że Austria jest tak blisko, że bez trudu można tu dojechać nawet pociągiem. Ja tak zrobiłam. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i do następnego filmu. Pa! A, no i głos nagrałam w tle, bo niestety, ale zapomniałam zabrać ze sobą mikrofon, więc na miejscu mogłam jedynie nagrywać widoki. Dźwięków mi się nie udało.